Przeglądam sobie dzisiaj taką facebookową keto grupę i pisze tam jakiś facet, że pierwszy dzień dzisiaj jest na keto i weźcie, dajcie mi jakieś inne napoje do picia niż tylko wodę, bo ja już mam serdecznie dosyć. Po pierwszym dniu ty już masz dosyć picia wody. Jak ty nie jesteś w stanie wypić wody samej w ciągu pierwszego dnia, to jak ty sobie, człowieku, poradzisz przez następny miesiąc, 3, rok czy ileś? Wy musicie sobie zdać, ludziska, sprawę, że keto, jak każda inna w sumie dieta, to jest inwestycja długoterminowa. Po pierwszym dniu picia wody na pewno nie schudniecie, na pewno nie osiągniecie pełni swojego zdrowia, ani szczytu swoich możliwości, więc wy musicie po prostu zacisnąć pośladki, przeboleć pierwszy miesiąc i na pewno się zdążycie przyzwyczaić do wielu różnych rzeczy, tak jak na przykład do strasznej, strasznej, masakrycznej rzeczy, jaką jest picie wody, tak? Dacie radę, dacie radę, ludzie. No pierwszy dzień, no ludzie, no. Chciałabym jeszcze dodać, że jeżeli myślicie o różnego rodzaju soczkach bezcukrowych rzekomo, że nie, absolutnie nie. One są tak napakowane chemią, że z jedzeniem to w ogóle nie miało absolutnie żadnego nic wspólnego. I na pewno zdrowszą alternatywą byłoby zrobienie sobie jakiejś malinowej herbatki, czy innej owocowej herbatki, poczekania aż ostygnie, rozrobić sobie z wodą tam troszeczkę i to sobie popijać w ciągu dnia, ale na pewno żadnych soczków, bo to jest sama chemia po prostu i to nie ma w organizmie żadnego miejsca. Odradzam, odradzam, kategorycznie.